W całości lub w postaci dowolnych fragmentów.
Dziękuję. Jeszcze do mnie, Pani Małgosiu, tutaj.
Rozumiem, ale ja że tak powiem, mam obowiązek, żeby
Tutaj, tutaj proszę. Jeszcze ja. Super, dziękuję.
I fioletowa ścianka jest.
A rozprosuj jeszcze tą sukieneczkę, czy tą spódnicę, możesz rozprostować ją tak, żeby... O!
Dzień dobry.
Dokładnie, mam, słuchajcie, musi...
Dzień dobry. Dziękuję bardzo.
Koniecznie. Zapraszam, proszę.
Tak jest, i tutaj bardzo prosimy.
Dziękuję.
I Panie Majku, tu. I jeszcze tutaj. I tutaj proszę.
I spojrzenie na mnie, tak?
Bardzo szybko poprosimy od lewej strony.
O.
Dzięki.
Dzień dobry. Super, bardzo dziękuję.
Dobra, dziękuję.
Już, okej.
Zapraszam na wprost, no prosto, no prosto. No w portrecie to zasuwaj, lewo, prawo, a niżej główka, delikatniej, bardziej na wprost.
Jeszcze ja. Dzień dobry. Jedno zdjęcie. Tak, dobra. Super. Dziękuję, do widzenia. Tutaj proszę.
Dzień dobry. Zapraszam, tak? Świetnie. A bokiem, delikatnie bokiem. O. Troszkę skręcić się na bok, tak? Super, super. O, pedałujesz coś tam? <laughs> Kolarstwo.
Dzień dobry. Pani tutaj. Dziękuję.
Zapraszam.
Pani przeszkadza. Dziękuję.
Jeszcze ja.
Ja zabieram.
Sekundka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jeszcze ja.
Poproszę na wprost mnie. Jeszcze, śmiało, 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 pół kroczku, tak. Poproszę. Troszkę niżej głowa, niżej. O, dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, prosimy o wyciszenie telefonów komórkowych. W związku z
Dzięki, dzięki. Dziękuję bardzo.
Prosimy o zajmowanie miejsc.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<clears throat>
Za 3 minuty start naszego wydarzenia. Kto jeszcze nie zajął swojego miejsca, bardzo prosimy o znalezienie swojego krzesła. Już za chwilę zaczynamy.
Teraz ja poproszę. Jeszcze jedno, momencik. Dziękuję.
I